<clears throat> Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku zbudujemy olbrzymi ROLLER CASTER w swoim ogrodzie. Tutaj mamy śrubki potrzebne, a tu mamy jedenaście metrów rurki P V C, z której właśnie zrobimy tory. Całość będzie wykonana właśnie z P V C oraz drewna. A zrobimy to... Czekajcie, przejdę. No, nie widać za bardzo, ale zrobimy to na górze. Górze, żmijogórze. Hui. A budowę zaczniemy od zmontowania torów. Więc zaczynamy. Wyciąłem i naprostowałem dwa takie właśnie, dwie rurki P V C. Teraz z takiej listewki wytniemy szczebelki, które będą szczebelkami. I pokażę wam, jak będzie tor gotowy. Widzowie, widzowie, początkowo miałem robić takie szczebelki, ale się przeniosłem na takie. Te były po prostu za cienkie i tak to na razie wygląda. cztery D takie i teraz le-, lecimy dalej, bo wygląda to nawet git. I od razu wytłumaczę. Wagonik będzie polegał na tym, że będą kółeczka z każdej strony, czyli tutaj, tutaj i od spodu. Wszędzie po kółeczku jednym, żeby wagonik mógł śmigać. Mógł sobie śmigać, więc robimy właśnie pierwszy tor teraz. No. Widzowie, skończyłem pierwszy tor. Tak się prezentuje. I no, na dzisiejszy dzień już raczej nic nie zrobię, więc jak chodzi o dzisiaj, to by było na tyle. Eee, widzowie, jest już kolejny dzień. Ja tutaj będę teraz robić nasze tory. I tutaj jest taki mechanizm. Zrobiłem, że tu będę wkładał rurkę P V C i ja ją będę tam ciągnął i ona się wyprostuje wtedy. W sensie chyba. Mam taką przynajmniej nadzieję. Więc ja to teraz będę robić. Jesteśmy, tutaj mamy... Jeszcze troszkę zostało P V C. Śrubki mamy tu. Tu jest tor i tu jest tor, który teraz właśnie zrobiłem. Więc spoczko. I teraz jesteśmy na etapie łączenia dwóch torów. Więc postanowiłem, że wezmę sobie coś takiego. Rurkę P V C kawałek przeciąłem na pół. I po prostu wcisnę to w jedną dziurkę, wezmę drugi tor, wcisnę w drugą i tak to będzie wyglądało. Teraz przedstawię Wam naszą tablicę planowania. Pierwsze punkcik zero. Wyrównanie terenu. Bo na tej górze jest bardzo nierówno, musimy wyrównać teren i nie będziemy zjeżdżać ze samej góry, bo nam po prostu nie starczy toru. A nasz... No więc tak to będzie. Wyrównamy tam troszkę terenu. I teraz punkcik pierwszy.
<clears throat> Troszkę się rozmazało. Chwila niepewności. Czyli to jest taki moment, że wiecie, że jesteście na samej górze i już macie zjeżdżać, i, ale jednak jeszcze nie zjeżdżacie i dopiero potem jest zjazd i to będzie właśnie w tym miejscu. O tu, dobra. Następne. Ech. Następne jest to, marker mi spadł. Wielki spadek, czyli po prostu no, wielki spadek. Dalej jedziemy. Jak zjedziemy z tego spadku i nie wypadniemy, to dojeżdżamy do trzysta, trzysta sześćdziesiąt, która będzie w tym miejscu. A na samym końcu właśnie jest koniec trasy. I on będzie tu. A więc tak to właśnie wygląda. Lecimy budować. Ale wieje. Dobra, wyrównałem trochę teren na górze i w międzyczasie tak zaczęło wiać, że musimy na razie przerwać. Serio, zobaczcie tylko sami. Widzowie, właśnie tutaj zostały nam ostatnie dwie takie. Wyciąłem i mamy ostatnie, ostatni tor. On w sumie jest chyba długości tamtych dwóch połączonych, albo trochę krótszy, no nie wiem. I przyszło nam drewno. Więc będziemy wycinać kawałeczki. Potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć kawałków. I idziemy budować roller coaster. W czwartek mi przyjdą kółka i będziemy już budować wagonik. Zaraz. No. Dobra, widzowie. <clears throat> Tor jest skończony. To jest ostatni tor. Z niego będzie pętla. I jeszcze nie obiecuję, że będzie w ogóle ta pętla, bo nie wiem, czy mi starczy tego toru. Oby było, oby starczyło. Ja się postaram. Najwyżej, jak nam nie starczy, to dokupimy. Musi być pętla. Musi być. Musi być. No, to idziemy. Trzeba to wziąć i zanieść tam do garażu, gdzie budujemy. Widzowie na górze.
I teraz y, właśnie będziemy przystosowywać tory do górki, a potem dodawać podpórki. <laughs> Widzowie, tak to wygląda. Troszkę nam zabrakło toru, więc trzeba dokupić ze dwa metry, myślę. No i tak to wygląda właśnie. Dobra. No to lecimy do sklepu. Widzowie, jednak nie idziemy do sklepu. Myślę, że jednak będzie git. Teraz zajmiemy się ym, podpórkami i tak dalej, a potem pojedziemy do sklepu i będziemy myśleć, co dalej. Na razie zajmiemy się usztywnieniem konstrukcji. Drewna zbudujemy podpórki. To jest, widzowie, tak to wygląda. E, to będziemy przymocowywać tory do tych badylów tu, na takich grubych śrubach wielkich. E, I teraz właśnie tak to będzie wyglądało. Musimy zrobić, położyć tory i zrobić podtrzymywacze do trzysta sześćdziesiąt. Widzowie, jeszcze przyszliśmy do naszej tablicy planowania, e, bo troszkę zrobiliśmy i wymarzymy to, co zrobiliśmy. Właściwie jest tak. Co my tu? Chwila niepewności. Czyli to na górze, to, to mamy wielki spadek. Także mamy przyczepione. Trzeba jeszcze zrobić koniec trasy, zakończenie trasy oraz trzysta sześćdziesiąt. No, ale trzysta sześćdziesiąt już mamy zrobioną. Pod, podpórki będziemy robić w następnym odcinku, więc to mamy gotowe. I, zakoń, i koniec trasy. Tego już nie zrobimy na ten odcinek. To zrobimy w następnym. A więc ja się już z wami żegnam i do zobaczenia!